Hejka widzowie, witajcie na moim kanale Świat Według LiLi. Dzisiaj będzie tak jakby odcinek z Robloxa, z Brookhaven, że to będzie taki odcinek, że po prostu pomysł na skina do Brookhaven. Jest taki śnieg na razie Brookhaven, ale to dobrze, bez zima. Dobra. A jakby tutaj mam premium, więc mogą być jakieś rzeczy z premium, ale nie wiem. Wchodzimy we włosy, włosy i idziemy tam jak najdalej. O, już są takie. Albo nie. Mój skin gdzieś teraz będzie mieć takie brązowe włosy, o takie. Tak się prezentują. Okej. Teraz może byśmy zrobili make, makijaż, czyli make-up. Wchodzę w, w okulary i tutaj szukaj twarzy i napiszę ma makijaż. Ma makijaż. Tutaj napisane i hmm. Robię tutaj, wybieram sobie. Może taki. Taki może? No. Inny bym sobie jednak wzięła. Hmm. Milion makijaży, ale ten, a ten niech będzie. Makijaż. To teraz by były okulary może. Piszę, ja piszę okulary do makijażu. Okej. Mam tutaj i może bym wzięła sobie okulary. A mamy tak jakby, takie jakby ulubieniaki. Hmm. Tylko nie wiem, czy... O, takie może by były? Dobra, wezmę na razie takie. O, to wezmę na razie, ale zobaczę, czy innych nie będzie. Nie, te albo bez okularów. Bo tu nie są te, które chciałam. Dobra, trudno. Nie, to nie są te, które chciałam, więc będzie jednak... Chyba, że te? Nie, nic. Będzie jednak bez.
Tego. No i może byśmy zrobili, albo teraz, teraz byśmy zrobili może jak to, bluzkę. Bym dała taką. Dajmy, że przykład. I takie spodnie. To jest na, na, na razie na taką zimę jakby pomysł. To będzie pomysł na skin na zimę. To będzie, albo to będzie pomysł jednak na skin na zimę. Więc tu bym dała taki sweterek. I tutaj takie spodenki. Tak to będzie, tak to na razie wygląda. Teraz tutaj bierzemy o takie serduszko. Tak mój skin na razie wygląda. Może jakaś czapka. A to by mogło być. I może jakaś biżuteria czy coś. A taka biżuteria by była. I może nie, to nie, tylko hmm. A taki, takie coś. Taki naszyjnik. Takie tutaj. Jakby taki błysk. To taki nie wiem, jak to nazwać. Kolczyki. I to wszystko. A więc tak się prezentuje mój skin. Tak z tyłu, tak z przodu. Albo jeszcze bym coś jednak dodała. Tutaj wchodzę i bym dodała. Albo takie... Takie, patrzcie. Hmm. To jest właśnie mój skin. I to wszystko, widzowie, w tym odcinku. Pa, pa! Miałbym miło, jakbyście zostawili lajka i suba. Pa!